Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kolejny warkoczyk do naszej kolekcji warkoczowej. Schemat będzie na zdjęciu, natomiast tutaj widzimy, według jakiego schematu będziemy robić. Ja już mam tutaj zaczętą próbkę. Jest to zrobione. Tu jest ten motyw, tutaj jest ten motyw, tu jest ten motyw i teraz będę przerabiała tutaj czwarty raz. To będę w tej chwili to przerabiała. I robimy. Ja sobie po brzegu zrobiłam cztery oczka lewe, ale tutaj może być yy, różna ilość yy, wplecione w warkocz, tu może być jakiś wzór. I teraz zaczynam. Yy, muszę zrobić te trzy oczka idą od spodu. Ja, ja będę robiła, można oczywiście te oczka przełożyć sobie na drut pomocniczy. Ja w tej chwili będę robiła bez druta pomocniczego, pokażę Wam, jak robię bez druta pomocniczego. Nitkę tutaj trzymam z przodu robótki, przerabiam kolejne trzy oczka, a następnie te trzy oczka przekładam sobie tutaj na ten drut, wyciągam sobie w ten sposób i nawlekam. Tak. I przerabiam teraz oczka, które przełożyliśmy. One mogą być na drucie zapasowym, zaznaczam. I teraz według schematu teraz robię tutaj, że te oczka środkowe muszą mi iść na wierzchu na te kolejne oczka. Czyli co ja robię? Teraz nitkę trzymam od tyłu, przekładam na drut zapasowy albo na drut, którym robię i przerabiam kolejne trzy oczka I teraz z przodu robótki biorę te trzy oczka, zobaczcie, w ten sposób. Ściągam z drutu, tak, i te trzy oczka przekładam. O, i skrzyżowałam. I przerabiam sobie do końca rządka. I powstał nam już tutaj ten motyw warkoczowy. I teraz robię pięć y, rządków, tak jak mi, y, tak jak mi y, oczka schodzą z drutu, czyli prawe nad prawymi, lewe nad lewymi. Przerobiłam jeden i teraz jeszcze cztery rządki. Tutaj możemy wykonywać ile chcecie przeplotów. Nie musi to być tyle, co ja robię. I to będzie uzależnione tyle, ile zrobicie przeplotów, taką gęstość będziecie mieli tego warkocza, że on będzie miał albo gęstsze sploty, albo rzadsze. Trzeci rządek, czwarty. Zobaczcie, ja to robię, tu mam cztery oczka prawe, teraz jest warkoczyk, czyli przerabiam lewe oczka, bo jestem po lewej stronie. Lewe oczka. I teraz znowu mam, z brzegu mam cztery lewe, dwanaście prawych, bo dwanaście oczek wykorzystałam na, na warkocz i cztery lewe. I ostatni już rządek.
I teraz robię znowu y, przeplot. I zobaczcie, jak to wygląda. Ja miałam w ten sposób. Y, teraz dwa oczka warkoczowe zrobiłam, znaczy dwa przeploty warkoczowe. I teraz chcę, tu miałam taką góreczkę, a tu chcę, żeby mi powstała taki y, jakby y, dziurka, w odwrotną stronę przerabiam teraz. I jak ja to robię? Jeden, dwa, trzy, cztery. I teraz zobaczcie, miałam, że te środkowe oczka przechodziły mi na wierzch i te brzegowe oczka wchodziły w środek. A teraz chcę odwrotnie, czyli nitka z tyłu, cztery oczka, czy, przepraszam, trzy oczka przekładam sobie na drut, przerabiam sobie trzy oczka te środkowe i teraz te trzy oczka, które przełożyłam, przekładam sobie, zrobię po prostu sobie o, taką przeplatankę. Tak jak mówię, można to zrobić na drucie pomocniczym, że te oczka można sobie przełożyć na drut pomocniczy, zostawić z przodu robótki, przerobić trzy oczka środkowe i przerobić z drutu y, pomocniczego. Y, ja w tej chwili Wam pokazuję, jak to zrobić y, bez drutu pomocniczego. Teraz potrzebuję te trzy oczka, żeby mi poszły od tyłu, zamieniły się z tymi trzema oczkami, ale te trzy oczka brzegowe, żeby przeszły wierzchem. Czyli muszę przełożyć sobie nitkę od mojej strony, przekładam sobie trzy oczka na drut zapasowy albo na ten drut, który robię, bez przerobienia. Zobaczcie, tutaj mam nitkę, widzicie, w tym miejscu. Przerabiam sobie trzy oczka na prawo i teraz te trzy oczka, które przełożyłam bez przerobienia, muszę zamienić miejscami, czyli sobie w ten sposób, o, zamieniam miejscami. Raz, dwa, trzy i sobie robię te cztery oczka brzegowe. O, i w taki sposób mi wyszło. I teraz przerobię kolejnych sześć, pięć rządków, które są pomiędzy przeplotami.
Jeden. Teraz robię drugi rządek. Drugi rządek. Teraz będzie trzeci rządek. I jeszcze dwa. Czwarty i ostatni, i ostatni piąty rządek. I znów robię teraz przeplot. I teraz zobaczcie, tu mam taką górkę, tu mam dołek, ale pomiędzy tym mam mieć warkocze, czyli teraz te oczka brzegowe muszą iść wierzchem, zamienić się z oczkami środkowymi, ale warkocz będzie w tą stronę i w tą stronę. Czyli przerabiamy cztery oczka, trzy, cztery oczka i teraz trzy oczka zdejmuję sobie bez przerobienia, nitkę mam za robótką, przerabiam sobie trzy oczka i te trzy oczka, które miałam nieprzerobione, przekładam, zamieniam miejscami w ten sposób, żeby one mi poszły na wierzchu. Coś mi tutaj...
Zaraz poczekajcie, bo mi złapało coś źle nitkę. O, muszę sobie to oczko o, przerobić, bo mi, bo mi się spruło jed-, o jeden rządek. Dwa, trzy. A teraz te trzy oczka muszą iść od tyłu, a te trzy oczka iść od przodu. Czyli włóczka od mojej strony przekładam sobie bez przerobienia. Włóczkę mam tutaj. Przerabiam sobie trzy oczka prawe. Wracam do tych trzech oczek nieprzerobionych. Mm. Wracam sobie do tych trzech oczek nieprzerobionych. O. I zamieniam miejscami. I zamieniam sobie miejscami. Raz, dwa, trzy i cztery oczka lewe. I wyszedł nam taki warkoczyk. Oczywiście można sobie tu w środku zrobić ryż, można sobie kombinować, ale w najprostszej formie ten warkoczyk wygląda tak. Ja będę robiła teraz kaptur, gdzie będzie ten warkoczyk szedł od naokoło buzi, więc zobaczycie, jak to, jak to będzie wyglądało. No a na tą chwilę wygląda to w ten sposób. A schemat wygląda tak i powtarzamy, robimy dwadzieścia sześć rzędów i powtarzamy od trzeciego rzędu i tak w kółko. Dziękuję bardzo.